Towarzysze, bracia i siostry, ten dzień, w którym nowoczesny dzień zaczyna znowu gościć na kanale, znowu nadszedł. Proszę was, tylko nie terroryzujcie mnie fioletowym Burundi, czekoladowym Suriname albo niebiańską Maltą. Witam was bardzo serdecznie i witam was chyba w najbardziej porypanym odcinku, jaki zamierzam nagrać w Millennium Dawn Modern Day. NATO i Unia Europejska zniszczona. Sen Korwina się spełnił. Witam was bardzo gorąco, moi drodzy. Mam tutaj szereg modów, takich jak niedziałający Toolpack. Mam też A I Wars. To będzie naprawdę ciężki odcinek. A my witamy na Ukrainie. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to koniecznie zostawcie teraz lajka. A na eneba kropka com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. I zagramy, moi drodzy, może sobie, może niebieską Rwandą? Co o tym sądzicie? Ty, albo może mam lepszy pomysł. Może seledynowe Zimbabwe? Zastanawiające. Ale to już trzeba na spokojnie, na spokojnie przeanalizować. Na tej modyfikacji ogólnie jest tak, moi drodzy, że A I będzie wypowiadało sobie, y, wojny bardzo szybko i będą konflikty graniczne. Tak samo jak Indie zaraz prawdopodobnie wjadą w Pakistan. Oczywiście wszystkie ziemie, ja rob-, zrobiłem tak, że każdy kraj ma na całym świecie kory na siebie. Czyli nie będzie czegoś takiego, że są bunty i każdy będzie miał miliardy manpowera, ale to za chwilę. Niech się tylko rozpocznie gojda. Oczywiście, żeby nie robiły się durne frakcje, będę musiał co jakiś czas obniżać World Tension, więc mam nadzieję, że uda mi się uniknąć tych frakcji. Zaczyna się, moi drodzy, A I Wars zaczęło działać. Chiny wypowiadają wojnę Filipinom. No to, moi drodzy, let's get this started, nie? I Chińczycy od razu w stanie wojny ze Stanami. No i to mi się, to, no i to jest właśnie, to jest ten nowoczesny dzień. Oho, Transnistria, okej. Dobra, czyli tym razem to nie ja atakuję, tylko ja zostałem tutaj zmuszony do ofensywy, ale chyba te wojska, które posiadamy, sobie poradzą. Dobrze, co by tu zrobić? Chyba sobie poradzimy, moi drodzy. No i Bailando, witam bardzo gorąco, pierwszy kraj w naszym wielkim kraju. O mój Boże, tutaj to jest dopiero Battle Royale, chłopie, nie? Tutaj to jest naprawdę, w Afryce jest taka zadymka. Boję się tylko, żeby Polska we mnie nie wjechała, wiesz? Tak naprawdę. O, Polska już zbiła... O Jezus, co jest? Ty, Wielka Polska, Wielka Polska wchodzi po ziemniaki na Białoruś? To jest ekonomiczna inwazja Polaków. Chcą przejąć te tysiące hektarów ziemniaczanych pól. Jezus, Puntland wypowiedział wojnę Somalii. Boże kochany, co my teraz zrobimy? Moi drodzy, no cóż, trzeba się rozwijać jak najszybciej i to też, e, trzeba robić, bo prawdopodobnie za niedługo wjedzie tutaj A I Wars Ru-, Rosja, więc lepiej, lepiej się po prostu przygotujmy. I tam Mołdawię u nas w kraju. Zobaczymy, co się stanie, jak będę chciał z Rumunią porozmawiać. To raczej powinna być przechadzka po parku, bo ja uważam, że Rumunia to ma może z dziewięć jednostek. Jeszcze jest w stanie, e, zadymki z Jugosławią. Wietnam w ogóle się w Filipiny wbija, ciekawie. A tutaj po prostu będzie rozjazd, panowie, zapraszam bardzo serdecznie. Nic nie damy Jugosławii, bo wiadomo, że Rumunia jest ukraińska i zawsze była. Uuu, panowie, this is zadymka unbelievable. Ty, kurde, Izrael będzie miał nieźle. Tutaj z Syrią, tutaj w ogóle zadymka też. Wszystko tu się dzieje. Ty, Rumunia została zjedzona, fantastycznie. Co? Polska zmarionetkowała Białoruś, chłopie. No to ładnie, no to ładnie, proszę pana. No to ładnie. Ciekawe, gdzie ziemniaczany król się podział. Nie, no tego to już nie zniosę. Haiti skapitulowało, nie? Czajcie to? Dominikana. Jej zapędy imperialistyczne, stary. Ja nie mogę. Jeszcze Hawana, jeszcze Kuba ma... Jezu, co tu się dzieje? W ogóle ten świat to będzie wyglądał naprawdę jak sto pięćdziesiąt, nie?
Oho, moi drodzy, chyba Francuzi i Niemcy, coś mi się wydaje, przyszli sobie porozmawiać, co się tutaj będzie działo i powiem wam szczerze, może być ciężko. Jezu. Mhm. No to ja sobie tutaj spokojnie egzystuję jako pokojowy naród, a tutaj Bułgaria, chłopie, do mnie wchodzi i mówi: dzień dobry, chcielibyśmy państwa terytoria, ja się na takie rzeczy nie zgadzam. Boże, ale dziwnie się gra na modern day jednostkami, które nie mają equipmentu. Albo puszczą, albo upadniesz od Bułgarii. To jest naprawdę, polecam wam taki styl życia. Nic nie dostarcza więcej adrenaliny, nie? Sofia jest już oblegana. Łukasz, ale jak tak fajnie ci się gra w nowoczesnym dniu, to może zagrałbyś jakimś Zimbabwe? Oho, no to widzę, co tu się dzieje, panie Putong. Już widzę, że tutaj się zaczyna, kurde, odnawianie czegoś. Ja już nawet nie będę mówił czego. Jezus, co tu się... Ktoś mi wojnę. Czemu Grecja mnie nie lubi? Jezus, a ja tak Aleksandra Wielkiego lubię. Boże, kochany, widzicie jakie prostaki? Ty, mamy lotnictwo w ogóle, co jest? Ty, zobacz, ile mamy lotnictwa, stary. Chłopie. Jezus, ty, Grecy, bo wy jesteście zbyt tutaj mocni, nie? Nie powiem, że mi się to podoba, bo mi się to nie podoba, panowie, halo. Proszę się uspokoić. To jeszcze Macedonia? Dlaczego? A Macedonia jest marionetką Grecji, czaisz to? To fajnie, nie? Ty, zajmijcie to lotnisko, to jest over and now! Take this airport! Chyba nie damy rady tego przebić. Boże, kochany, czyżby Wielka Ukraina miała upaść? Jak to? Ty wiesz, coś tam dzieje dzisiaj? Proszę mnie nie atakować. Dobra, jest dziki wjazd, moi drodzy. Dziki wjazd w Macedonię. Staramy się jak możemy. Jezus, jak wy byście zrobili tutaj na przykład jakiś taki wjeździk. Zaraz zobaczymy. Jeżeli to przejdzie, panowie, to naprawdę powiem wam szczerze, że wybory i przepuszczenie siedemdziesięciu milionów to będzie pikuś przy tym, nie? Macedonia upadła, fantastycznie. Ej, nie ma tutaj wspierania. Fantastycznie. Udało nam się odciąć część greckiej armii. Mamy to, widzicie. Jednak syn Kojota nigdy nie śpi. Zawsze wiedziałem, że Skorpion mi się przyda, że to jest najlepsza taktyka. Mogę ją opatentować i sprzedać na to, jakbyście chcieli, to proszę piszcie, nie? Deal with Gonzadę. Nawet nie wiem, kto to jest. Dobra, ładnie. Oman wypowiedział wojnę. Nie, dobra, panowie, powiem wam tak, to już jest koniec gry, nie? Oman robi zadymkę. Bhutan został zmarionetkowany przez Chiny. Nie, dobra, ja im tego nie wybaczę, chłopie, kompletnie, nie? Ja rozumiem wszystko, wszystko, ale żeby Bhutan marionetkować? Tragedia. Francja jeszcze Suriname wypowiedziała, no to ładnie, no to ładnie. Dobra, postaramy się tutaj podzielenić w Grecji, ale z tego co widzę, to jest chyba git. Dobra, chyba nam się uda, moi drodzy. Ten spa- tym razem nie postąpimy jak król Persji. Nie pozwolimy Spartanom się ustawić na jednej klatce jak noby. Norwegia w ogóle, <laughs> co? Norwegia poszła na ofensywę z ruskimi, nie? O Boże, Ruscy z Kazachstanowi. Jezus, to już marionetka jest. Nie wolno tak. Dobra, Ukraina gotowa? Gotowa. Wszystko nad Grecję, wszystko nad Grecją ma latać. Fantastycznie. Ready, set, fire! Lecimy. Powoli, do przodu, jak Spartanie. Ej, tam była zadymka niezła. Ej, czekajcie, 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 czekajcie. Tutaj. Jezus, panowie, naprawdę, ja mam taki komputer z tytanu, że on to ciągnie w ogóle tę grę, to to jest nie, niewyobrażalne. Tutaj ciekawe, ciekawe jak się to rozwiąże, nie? Dobra, chociaż nam się w Tesalonikach udało zrobić jedno okrążenie. Ty, a jakbyśmy spróbowali taktyki takiej, wiesz? Okej, czekaj, czy Grecy tu przyślą jednostki do Tesalonik? Czekaj, czy, czy to wyjdzie nawet na nowoczesnym dniu? Dajcie mi to sprawdzić. Boże kochany, to nawet działa na nowoczesnym dniu, moi drodzy. To nawet działa na nowoczesnym dniu. Powiem wam tak, spodziewałem się wszystkiego, nie? Ale nie tego, że Litwa wjedzie w Kaliningrad. <laughs> Naprawdę. O Jezus, ale chyba to dla Litwy to się skończy nie za dobrze, coś tak czuję.
Ty, Norwegia stała się faworytem Rosji. Okej. O, Ruscy się od... O Jezus, ojoj. Dobra, ruszymy już tutaj na ofensywkę całkowitą, mimo że nie mamy ropy. Mamy zielone niebo, więc może to jakoś pomoże. Przejedziemy sobie tutaj Grecję. Dokładnie, do środka, panowie. Dobra, nareszcie. I w ogóle Węgrzy jaką tu giga zadymkę zrobili. Naprawdę, nie? Orban tutaj odkleił się, chłopie, strasznie, ale Austriacy widzę tutaj pojechali. Ivory Coast, co jest? Co, co jest, co jest, co jest? A, ja siedzę, klikam, co jest, co jest, co jest, a tu Ruscy robią hello, nie? Kocham cię, już posmarowałem tobą Kreml. Dzień dobry, kocham cię. Halo? Jesteście gotowi na defensywę Krymu? Boże, jeżeli jakimś cudem uda mi się to wygrać albo utrzymać, to będzie hit, nie? Jezus, przyjechało. Dobra, to jest z tego co widzę, to chyba powinno być okej, tylko panowie musicie się dobrze ustawić. Czemu oni mają same jednostki pancerne praktycznie i mnie miażdżą w polu? Halo? Jezus, Krymisko, moi drodzy, tutaj chyba Krymisko będzie upadać. Nie, trzeba lotnictwo usunąć, przestać nim operować, żeby ropsko leciało do góry. Ty, no panowie, bronimy się. Oho, to fajna Polska, to fantastyczna Polska, to mega Polska, naprawdę. Dziękuję Polsko za utrudnianie odcinka z, z nowoczesnego dnia, z Modern Day'a, dziękuję. Weszli se normalnie, chłopie, wiesz, ni stąd, ni zowąd, uciekać z tego Krymiska, panowie, tu nie ma nic do obrony. Jest. Jeszcze jak mnie zmarionetkują, to już będzie w ogóle hit, nie? Ale ty, ja ruskich nie zatrzymam i jak to? Czemu Polska jest taka silna? Dlaczego Polska jest taka nieśmiertelna? Boże kochany. Nie no, tutaj obrona powinna być w miarę jakakolwiek, ale to Ruscy zrobili sieczkę. Jezus, Kijów już... Dobra, ja nawet nie mam się co bronić. Okej. Stary, Mozambik został zmarionetkowany, a Polska z ruskimi mnie rozszarpała dosłownie. Na dwa baty, nie? Czemu oni mają pełen equipment? Czemu oni mają mocne dywizje? Nie godzę się na to. Oho, chłopie, zostałem marionetką ruskich. Kawałek, <laughs> Boże, co tu się dzieje w ogóle? Czy Modern Day to jest jakiś reluwa sto procent i normalnie stary przewidzenie przyszłości? Tu zostałem marionetką z tymi podbitymi terenami. Polska odzyskała Lwów na marionetce. Co się tu w ogóle dzieje, chłopie? Galicja, Wołynia. O, Polska ma cel na Litwę. Nie, Litwa ma cel na Polskę, okej, czyli prawdopodobnie dojdzie niedługo do wojny. Ja sobie tutaj wszedłem na Niemcy, witam bardzo serdecznie. Jezus, mamy dwanaście dywizji na Niemczech, wiesz o co chodzi? No nie wiem, czy będziemy w stanie zatrzymać tą wielką Polskę. Oho, widzę, że polscy husarze już się rozpędzili, moi drodzy, chyba wystarczająco daleko. Bratysława właśnie padnie ich łupem. Finowie wjechali w ruskich, ty. Oni, oni się nie pierdzielą w tańcu, nie? Dobra, czekajcie, ja sobie zrobię ręcznie cel na Polskę, spróbuję rozwiązać nasz konflikt. Oj, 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 trochę mnie to przeraża liczba polskich wojsk, ale no powiem tak, próbujemy, może A I nie zawiedzie, tak? Może A I nie zawiedzie tym razem. Jezus, ile polskich dywizji tutaj przybyło. Nie no, chyba się utrzymamy. Ty, a Wielkie Deutschland się utrzyma? Zaraz się przekonamy, naprawdę. Air Superiority, moi drodzy, nad Niemcami trzeba utrzymać. Ty, chyba się utrzymamy, chyba będziemy w stanie poskromić wielkiego Polaka. Zaraz zobaczymy. Uwaga, ruszamy do wielkiej ofensywy. Z naszym lotnictwem oczywiście, bo bez niego to możemy naprawdę postać fałdę jedynie. Nie wiem, czy Szczecin będziemy w stanie... Jezus, polskie armie są naprawdę zbyt mocne, nie? Kurka wodna. No są naprawdę zbyt silne. Ale mam nadzieję, że uda mi się to pozajmować chociaż część. Fajnie by było wjechać, nie? Dobrze jest. Dobrze jest. Nie ma żadnych Obecnie. Nie no, panowie, z lotnictwem to jest replay z trzydziestego dziewiątego dosłownie, nie? Bring back old memories. I to dosłownie, nie? Jedziemy przed siebie z lotnictwem tak, że to jest niewyobrażalne, chłopie. Oj, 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 na Białoruś, oj, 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 oj. A co z Wielkopolską? No właśnie. No właśnie. A co z Wielką Polską? Ty, no to spoko, chłopie. Wiesz co chodzi? No to spoko, nie? Fajna zdrada. Dobra, nieważne. Róbmy wszystko, by upadła Polska. Nieważne, Francuzi nie wjadą. Holandio, pomóż. Czemu ja w ogóle jestem kolegą Rosjan? A, dobra, wiem, bo jestem w końcu kremlowskim agentem, zapomniałem. Ty, może uda się Polskę pokonać. Tak, zajmij Łódź. Boże, niech niemieckie wojska zmechanizowane wjadą prosto do Warszawy. Nim Francuzi dotrą do Berlina. Mam nadzieję, że uda się to zrobić. Jakkolwiek. Na Warszawę, panowie. Na Warszawę. Jest Warszawa zajęta, moi drodzy. Mamy to. Jest moja. Chociaż. Chociaż jest moja. Ale to A I Warriors jest dziwne, stary. Oni wyczuli słabość i od razu we mnie Czechy wjechały z Austrią. I jak ja mam się bronić, mając dziesięć dywizji? Przecież to jest kompletny rozjazd. Czesi mi do Berlina wjadą prędzej od Francuzów. Nie no, nie wierzę. Panowie, chociaż Polskę podbijcie. Łupsk. Gdańsk jest nasz. Oddajcie nam Gdańsk. Dobra, udało mi się. Gdańsk niemiecki, moi drodzy. Potwierdzona info u Kałacha na Modern Day. Jezus, ja w ogóle nie wiem, co tu się stało, stary. Aha, okej. Stary, ja zostałem marionetką Francji, Niemcy zostały marionetką Polski i marionetką Czech. I dzięki... I Polska się uratowała. O Boże. Polska się uratowała. Nie. Już mi się zaczęły frakcje na świecie robić. Tajwan dołączył do sojuszu. Moi drodzy, fantastycznie to się ogląda. Jak Ruscy wjechali w Polskę, a Polska wjeżdża w resztę Niemiec z Francją. Powiem wam szczerze, że gdyby Polsce dać więcej dywizji, to Polska by tutaj chyba tak namieszała, że to by było niewyobrażalne. O Jezus Maria. Oho, no to widzę ładnie. Łotwa wypowiedziała Białorusi wojnę, który jest marionetką Rusji. Boże, kochany. A Polska co? Polska, no to Ruski se zrobił, moi drodzy, strefę wpływów, zobaczcie. No to to ci jeszcze mają cele na Niemcy, ci mają cele na Francję, ci mają na siebie cele. Boże, co tu się będzie zaraz działo w Europie? Oho, Rosja joined China. No to widzę, zaczyna się, moi drodzy, tak naprawdę. Aż mnie zlagowało, ty. Jezus, jak to wygląda, chłopie, jaki to jest moloch, nie? Ja pierdzielę. Rosja, Kazachstan, Chiny, pół Europy. O Jezus, i Ameryka? Boże, kochani, czy wy to widzicie, panowie, jak ta gra chodzi? Bo zrobiły nam się dwie frakcje olbrzymie teraz. Ruscy, Kazachstan, Chiny w sojuszu versus Japonia w ogóle i tak dalej, i reszta świata. I tutaj frakcja proeuropejska, która będzie raczej cisnęła w tą stronę, czyli mamy taki, kurde, zimnowojenny dosłownie konflikt. I wiecie co? Wyłączyłem mgłę wojny, bo ja nie mogę na obserwatorze tego obserwować, bo mi wyskakuje okno ekonomii i powiem wam tak, nie wygląda to za dobrze, bo ani ci, ani ci nie mają wojska. A są takie lagi, że te dywizje przemieszczają się przez piętnaście lat przez jedną prowincję. Z tego co widzę. Tu jest w ogóle Syria w Polsce, nie? <laughs> Oho, uroki nagrywania Modern Day'a, moi drodzy. Sama mi kamera jedzie do góry z jakiegoś powodu. Moi drodzy, w Europie takie starcie, nie wiadomo kto zwycięży kogo, linie są zapełnione, ale chyba Ruscy idą bardziej do przodu, a z drugiej strony świata, patrz na to, Korea poszła do przodu do ofensywy i zdobywają nowe tereny, nie? To jest dopiero hit, chłopie. Tutaj to jest w ogóle jakaś wiosna ludów, bo te dywizje raz idą tutaj, a raz wracają, nie? I ja nie wiem, co tu się po prostu dzieje, chłopie. Dobra, Turcja Dołączyła do Defense League. Turcja będzie ogromnym game changerem, moi drodzy. Naprawdę. Jezus, ta gra ledwo chodzi. Turcja będzie ogromnym game changerem. Ona tutaj zrobi taką sieczkę, mi się tak wydaje. Tu już się wbijają, chłopie, bo tu nie ma dywizji. Ci znowu, kurde, do Paryża dochodzą. Francuzi zamiast bronić stolicy to w Norwegii. Nie, no to jest, to jest typical hoi gameplay, nie? O Boże, ja sobie siedzę i spektuję, chłopie, a tu mi, chłopie, Duńczycy we mnie wjechali, nie? Całkowicie, stary, w ogóle. Jeszcze ta gra frizuje co sekundę. Jezus, chłopie, wyobrażałeś sobie Ukrainę sięgającą od Krymu aż po linię Maginota? Ja też nie, chłopie. Ale teraz muszę obronić Szwecję, nie? Bo będzie bardzo źle. Trzeba pomóc dla Szwecji. Boże, moi drodzy, udało mi się obserwatora jakimś cudem... O Boże, Niemcy skapitulowały. Zorganizować. Tutaj puściłem tą Szwecję, niech się dzieje co chce. Kraina silna. Jest, powiem wam tak, o Afryce to nawet nie mówię, nie? Zobaczcie, co tu się w ogóle dzieje. Tutaj pięćdziesiąt tysięcy krajów walczy z innymi pięćdziesięcioma tysiącami krajów. Turcy wjechali po prostu na ostro i będą się e, rozjeżdżać chyba. Jeżeli Ruscy skapitulują Francję, no to będzie hit hitów po prostu. Powiem wam szczerze, jak to teraz obserwuję z tej, z tej perspektywy, to naprawdę mega to wygląda, nie? Na mapie dyplomatycznej. Tutaj to samo, stary. Ciekawi mnie, jak ten konflikt się rozwiąże. No powiem tak, jeżeli mi komputer nie wybuchnie, to damy radę, nie? Ale bardzo małe prawdopodobieństwo jest tego. Boże kochany, jak patrzę na tą mapę tutaj naprawdę, to to jest niewytłumaczalne. To jest naprawdę, Boże kochany, no. To jest nie, to jest, nie jest do wytłumaczenia. Co tu, nie jestem w stanie opisać tego słowami języka polskiego. I chociaż jak teraz obserwuję, to ten sojusz, moi drodzy, nasz europejski się odbija. Już w połowie Polski są. Turcja tutaj dużo zmieniła, nie? Turcja to tutaj oddała, naprawdę. Zobaczcie, Jezus, tu są pewnie okrążone wojska. Ja wam nie mogę ich pokazać, bo mój komputer tego nie wytrzyma, wiesz? Mówię ci. Ale jak widzę po posuwania się jednostek, to chyba tutaj jest wjazd robiony naszego sojuszu potężnego, a tutaj są chyba okrążone wojska. Tak mi się wydaje. I znowu lag na dziesięć sekund. O nie. Wiecie co? Wszedłem tutaj na Niemcy, w sensie na Polskę i z tego co widzę, to Turcja uratowała cały sojusz. Turcy naprawdę gigachad. Cedin, Cedin, chłopie. Naprawdę. Turcja uratowała cały sojusz. Naprawdę. I będzie wjeżdżała do Moskwy, znając życie niedługo. Tutaj to jest taka gojda, że to jest niewytłumaczalne, chłopie, patrz. Tutaj to jest walka od początku gry w tych górach. Tutaj się, widzę, odbijają już. Ale to Ruscy... Jezus, ile tu jest wojska. Wiecie co zrobię? Ja zostawię komputer i pójdę sobie zjeść obiad, bo jakby zobaczcie sami, że nie jest wytłumaczalne, co tu się w ogóle dzieje, nie? Stary, tak naprawdę, widzisz? To jest właśnie, to są właśnie uroki nagrywania nowoczesnego dnia, stary. Tak jest codziennie, ciągle i ja sobie zjem obiadek. Jezus, znowu lag jest, chłopie. Ja sobie zjem obiadek i zostawię ich tak i zobaczymy, jaki będzie finalny outcome na mapsku. Update sytuacji po chwili, moi drodzy. Chodzą głęboko. Widzę, że to będzie bardzo jednostronny, jakby wam to powiedzieć, scenariusz. Tutaj się odbili na to ci z drugiej strony. Tutaj zajęli Koreę, tu w ogóle ci Japonię zajmują. Ale tutaj się odbili w Europie i idą do przodu. Moi drodzy, sprawozdanie po zjedzeniu obiadu, wychowaniu czwórki dzieci i w ogóle ten. Oni doszli już, zajęli Moskwę. Tutaj sytuacja wygląda tak. Pokażę wam na mapie dyplomatycznej, jak się to rozdzieliło. Jakbym miał jeszcze z dwie czy trzy godziny, to byśmy, to bym to zobaczył do końca. Niestety ten Modern Day na A A Warsach to chodzi. Oj chłopie, naprawdę jakby chciał albo nie chciał, co chwilę tą grę wywala i jest git. Dajcie znać, co byście z nowoczesnego dnia zobaczyli. Może jakiś R P Polską znowu? Wink, wink, wiesz o co chodzi, chłopiec, tego typu. A może jakieś fioletowe Zimbabwe, wiesz o co chodzi, wink, wink. Dajcie znać w komentarzach, moi drodzy.
Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Buziaczki, zostawcie lajka i jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów z Hearts of Iron cztery, to sprawdźcie te materiały.